Dzień dobry. Witam Was serdecznie na zakończeniu podróży już do Bartka. Nie wiem, czy pojadę, tam jest zimno, ale chyba się przejedziemy. <clears throat> No właśnie, teraz tak, w samochodzie trzeba to nagrać, część rzeczy. Wyjazd, sami widzieliście, był taki niezbyt sprzyjający, jeśli chodzi o <laughs> warunki pogodowe. Dzisiaj też pada deszcz, zimno. Zimno jest niesamowicie. Ja jestem przed śniadaniem. Jest młoda godzina, bo jest po 8 chyba, jak dobrze pamiętam. Oj, kurczę, pogoda zaskoczyła. Pogoda zaskoczyła wielu. I wrzesień był niesamowicie <laughs> zaskakujący. Zaskakujący, jeśli chodzi o pogodę. Pogoda była tragiczna po prostu. I zimno, co we wrześniu się no, rzadko zdarza, ale się zdarza niestety. No będę tęsknił za wyjazdem oczywiście jak zawsze. Tak jest co roku, zostaje taki niedosyt. I chciałoby się za miesiąc znowu wyjechać. No ale jest to już niemożliwe, bo sezon kamperowy tak powoli dobiega końca. Aczkolwiek zimą można też pojeździć sobie tym kamperem. Można, ale... No właśnie, można, ale jest zawsze. To jest, na tego typu zabudowy to jest trudne po prostu. Drewno nie lubi wilgoci, mimo że jest zabezpieczone. Pamiętajcie, że sól robi swoje i tak dalej. Koszt paliwa 950 zł. Koszt jedzenia około 200 zł, tam troszkę ponad. Oscypków nie liczę. Na oscypki wydałem 70 zł. No parking dwa razy 20 zł. To takie groszowe rzeczy już zostały tylko. I to najważniejsze to jest oczywiście najdroższe jest paliwo jak zawsze. I tak zawsze będzie niestety. Pogoda grała główną rolę w tym wyjeździe. Raz się zmusiłem do wyjścia i no wcale nie żałuję, nie, <laughs> nie no, że tam się zmoczyłem czy coś to zabłociłem, to nie przeszkadza. Tylko pierwszy dzień był najgorszy, kiedy ta termika była taka, że na górze było chyba z 5 stopni, wiał silny wiatr.
A ja się tego nie spodziewałem, znaczy spodziewać się można było, nie? <laughs> Można się było spodziewać, że jeżeli na dole jest zimno, to na górze jeszcze zimniej. Ale ja oczywiście tak źle się poczułem po tym wyjściu tam. Przechłodziłem się troszkę. Nie aż tak bardzo, ale jakbym tam poprzebywał troszkę dłużej, to byłoby fatalnie. No bo doszło wychłodzenie organizmu, ale pamiętajcie o tym, że to było tylko chwilę. Ja tam miałem oczywiście coś w plecaku do ubrania jeszcze na siebie. To nie tak, że szedłem z gołą ręką. Tak zimno jest teraz właśnie chyba już w Tatrach. No tam chyba pada i jest okropnie zimno. No i w każdym razie, ale są szaleńcy, którzy chodzą w taką pogodę, to ich to nie zraża, naprawdę. Dobry ciuszek i można iść. I trochę wyobraźni. O, co, przejedziemy się do Bartka chyba, nie? No bo taka musi być tradycja. Wyjazd. Spoko, nie? Jak wyjazd. Jak wyjazd. Będzie tęsknota oczywiście za wyjazdem. Co będzie jeszcze? Kto to wie, <laughs> co tam będzie. No, człowiek będzie czekał na następny rok, tylko że to tak następny rok. A, to może ostatni rok, już tak wyjadę, może więcej nie wyjadę. Może będzie inna forma, bo też chciałem zrobić szlak Beskidzki, te 500 km też chciałbym zrobić. Co chciałem Orlą Perć zrobić. A, co by tu nie chciał człowiek. Szlak Beskidzki to jest nieliche wyzwanie. Spanie na dziko i w ogóle. To jest nieliche wyzwanie tam. Ja nie mówię <laughs> o przygotowaniu w kondycyjnym, bo to tam kondycja to przyjdzie sama. Byle mieć ochotę na pochodzenie. Bo trzeba dziennie zrobić przynajmniej te 30 km. Ze smutkiem się pożegnałem z Tatrami oczywiście. Ze smutkiem, jak najbardziej. Jak najbardziej. Ale przychylnym okiem mnie, jak wczoraj mówiłem, przychylnym okiem mnie pożegnały Tatry. <clears throat> Co prawda pochmurnie, ale bez deszczu. Więc było ok. Wyjazd też był w porządku, nie było dużych korków, jak to się zdarza niestety w tygodniu. No w niedzielę by się zdarzyło na pewno już, bo bardzo dużo ludzi przyjechało z innych miast do Zakopca. Zresztą sami widzieliście na szlaku, co się działo na Giewont. Byłem zaskoczony, że tyle ludzi przyjechało i parkingi poobstawiane, wszystko, ludzi dużo. <laughs> No właśnie, i to jest cały ten, <clears throat> to jest cała impreza. Że dzisiaj będzie tam tłoczno po prostu. Dobra, nie będę więcej gadał. Żegnamy się z kamperem w Tatry, tak, kamperem w Tatry. Mimo że jestem teraz w Górach Świętokrzyskich, to i tak, to wiadomo, kamperem w Tatry jest. To jest tylko taki odcinek w sumie informacyjny na zakończenie serii. No, to zobaczymy się przy Bartku.
No dobra, jesteśmy koło Bartka. Na zakończenie naszej podróży kamperem w Tatry, kamperem do Bartka. Dzisiaj najokazalszy dąb, ale on jest rozłamany tutaj. No, żeby nie te podpory, to widać jest. Doskonale jest to widać. Tutaj jest rozłamane tak. Te podpory właśnie zatrzymują tą gałąź, bo by było, <laughs> już byłoby po niej. Ale jest stary. No, tak, to wiecie, to jest mój po prostu zachwyt nad starym drzewem po prostu. Bardzo wiekowym. Bardzo wiekowym. No właśnie, tutaj kończymy. I tak będę kończył chyba za każdym razem podróże tutaj. Bo tak po prostu, no. Tak po prostu. Lubię to miejsce. Zresztą wam mówiłem w poprzednim odcinku, to się już nie będę powtarzał. Z czym to jest związane tak naprawdę. Dla niewiedzących to po prostu to jest wycieczka z 8 klasy w szkole podstawowej. Tu byliśmy w dwie klasy, to były. My, nasza klasa 8A i przeciwna klasa 8B. I tu byliśmy na wycieczce dwudniowej w Świętokrzyskim. No naprawdę działo się. Działo się, ja to naprawdę niesamowicie pamiętam tą wycieczkę. Co to się nie działo? Co to się nie działo? Co to jest zakończenie, nie? Tej podróży dzisiaj. Już się powtarzam. A, człowiek już myśli o pracy, bo w poniedziałek do roboty, czy jutro. Jutro już do roboty. Czyli kolejne wyzwania czekają na nas. Prawda, że wygląda, z tej strony wygląda niesamowicie. Tak wygląda, jakby chciał powiedzieć, puśćcie mnie, ja chcę odejść. Jakby się po prostu z tymi podporami szarpał. Te podpory jakby go tutaj po prostu więziły. Takie zawsze mam wrażenie, jak tutaj przyjeżdżam. No bo Bartka by już nie było, żeby nie te podpory. Czas płynie naprawdę nieubłaganie. Bardzo szybko ucieka. Dlatego warto jest gdzieś wyjeżdżać, zastanawiać się nad swoim życiem, nad celem życia w ogóle i to, w jakim systemie żyjemy. Ten system nie jest nam oczywiście przyjazny, wykorzystuje nas do granic możliwości, aż przyjdzie czas, że po prostu jesteście jak Bartek.
Na przykład. Jeszcze nawet jest zielony. Jeszcze nawet jest zielony, nawet się nie zarzucił. Mimo że jest tak zimno. Ale bardzo ładnie kwitnie. Ja tu pamiętam okres, kiedy przyjeżdżałem, to wyglądał troszeczkę gorzej. To było naście lat temu, już nie pamiętam nawet dokładnie. To był początek milenium, pamiętam. To wyglądał troszeczkę gorzej. Teraz wygląda lepiej. Oczywiście fajnie, że doinwestowali troszeczkę to miejsce. Wygląda to bardzo elegancko. Mi się wydaje, że to jest taka właśnie, jak to się mówi, wisienka na torcie leśników właśnie, którzy zajmują się Bartkiem. No dobrze, no. Ja jeszcze zrobię kółeczko. No i ja generalnie już z wami się żegnam. To był ostatni oczywiście wyjazd. To był ostatni wyjazd w tym roku, bo to jest koniec sezonu kamperowego. Przynajmniej dla mnie, dla niektórych nie. Dla mnie jest już koniec sezonu. I widzimy się gdzieś tam w kolejnych filmach. No muszę bisa coś zrobić. Muszę, <laughs> wcale nie muszę. Ale no, trzeba zrobić, bo muszę ugryźć ten temat. Bo trzeba byłoby go zrobić na żółte tablice tego bisa, żeby to już stało, jeździło ale on jak stoi, to też się psuje, to se stać to można, może, <laughs> wiecie jak to z samochodami jest. Jakie samochody są kapryśne, szczególnie te z PRL-u. Trzymajcie się zdrowo. Co jeszcze mogę wam powiedzieć? Nie smućcie się. Będzie dobrze. Życie jest piękne, pamiętajcie, życie jest piękne. A reszta jest nieważna. Do zobaczenia.